I am a little nervous about this, not gonna lie.
Trochę się denerwuję. Stewart i Christopher będą obserwatorami.
Okay.
Mają wypatrywać słabych punktów warstwy lodu.
Oh, that broke.
Pękł.
What's the ice doing now?
Jak lód?
Is it holding me?
Trzyma się?
Feels fine.
Ah, you're good, man. Ice is ice is good.
Tak.
It ain't moving.
Nie porusza się i nie pęka.
It ain't cracking nothing.
I'm gonna try, I'm gonna go a little bit forward.
Jadę do przodu.
Walk it forward, line your tracks up right there, and you should be good.
Jedź i wyrównaj gąsienicę.
Oh. Oh!
Whoa, nice.
Hold.
Nieźle.
I felt the wind just like come up and just hit me.
Poczułem uderzenie powietrza.
Crazy.
I'm gonna turn around.
Obrócę się.
We're having to kind of scrape, let the sun weaken it.
Zbiorę lód.
And now I'm coming back at it a second time, and it is coming up a little easier.
Niech słońce na niego podziała. Wracam do roboty.
Yeah, it's melting. Uh, there's water underneath this ice.
Pod lodem jest woda, która zaczyna wybijać.
And now that we've melted it, it's starting to break through. I figured we could just scrape across the top and drive, but now I've got to go through this water hole to get over here to drain it.
Muszę przejechać przez lód. To bardziej skomplikowane niż myślałem.
It's just way more complicated than I thought.
Jeśli Fred straci jedyną koparkę, sezon skończy się, zanim się zacznie.
Get up, get up, get up, get up.
No jedź.
Come on. All right, Ice, you may be winning this battle, but we're gonna win this war.
Lód wygrał bitwę, ale nie wojnę.
Good job, man.
Dobra robota.
Woo-hoo-wee!
Fred jest o krok od suchego lądu.
Golly, this is not what I want to be doing right now.
To mi się nie podoba.
Big crack in front of me. Don't even know if this is safe.
Przede mną duża szczelina i nie wiem, czy to bezpieczne.
Okay, well, I'm past it. Jeez, Louise.
Udało się.
I'm just gonna go to land.
Zsuwam się.
Whoa, I'm sliding, I'm sliding. Woo! Golly, that was not fun.
To nie było zabawne.
That's about as good as I'm gonna get it.
Dalej się nie odważę.
Oh, dude.
Żyjesz.
Oh, you're alive.
Man, that was nerve-wracking, dude.
Dude, good job, bro.
Ale się spietrałem.
Good job.
Fred był o krok bliżej do rozkruszenia lodu i rozpoczęcia wydobycia.
We know now that we can drive over it.
Da się po nim jeździć.
Yeah.
I see it draining. I also see it not getting any lower.
Podchodzi wodą, ale nie opada.
We're gonna have to come back tomorrow.
Jutro tu wrócimy.